Siemanko, witam w kolejnym filmie. Dziś sobie troszkę popływałem, troszkę sobie połowiłem, coś tam kijem zabujało. Słuchajcie, bardzo trudny dzień, sandacze niestety są bardziej cwane ode mnie. Mimo tego, że udało mi się znaleźć sandacze, niestety nie poszalałem dzisiaj z nimi. Coś tam udało się złowić, miałem jakieś przyłowy i masę pustych brań, ale ogólnie bardzo pozytywny wypadzik. Niestety muszę już kończyć łowienie, a chętnie jeszcze bym sobie został. Ja uciekam już do domu, a wy zobaczcie, jak to dzisiaj wyglądało. Zapraszam do oglądania.
I am broken, words unspoken. I'm afraid I'm drowning underneath. I got lost inside my feelings. Now I can't seem to find my way to breathe.
Rzadko mi się zdarza, żeby rano wstawać na ryby. Raz, że bardzo mi się nie chce, bo i tak cały czas wstaję wcześnie. A dwa, że po prostu nigdy rano nie miałem jakichś spektakularnych efektów. Ale jak jest mało czasu w dzień, no to czasami trzeba się trochę poświęcić. Słuchajcie, miało nie wiać. Już z samego rana jest niezła falka. Nie wiem, jak to wygląda u was, ale u mnie to w ogóle nie jest sandaczowa pogoda. Naprawdę rzadko łowiłem sandaczy w takich warunkach. Przeważnie to musi być słońce. Może być flauta, może być falka, ale jednak taki słoneczny dzień lepiej trochę pasuje. Ewentualnie dzień taki bardziej burzowy, jak jest po prostu zimny wiatr i pochmurne niebo, to raczej, kurczę, sandaczyki nigdy mi nie brały dobrze. A spadł, ale fajne branie było. To był na 100% sandacz, słuchajcie. <laughs> Dopiero co powiedziałem, że nie biorą. Ale kurde, piękny strzał. Słuchajcie, większą gumę założyłem. Jest jakaś nieduża ryba. O, jaki mały sandaczyk, kurde. O, fajnie strzelił. Oj, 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 uspokój się, uspokój. Mały taki sandaczyk. Kurczę, jednak biorą z samego rana. Założyłem swój ulubiony kolor pentaszada. Chciałem go zmienić na coś bardziej jaskrawego, ale postanowiłem kilka razy rzucić i chyba w drugim czy w pierwszym rzucie od razu była ryba. Więc na razie nic nie zmieniam.
Czasami ludzie dosłownie mnie zadziwiają. Pływa za mną jedna łódka. Stanę sobie na jakiejś swojej miejscówce tajnej i zaraz się pojawia, niby coś tam szuka na sondzie, krąży. Oczywiście wiadomo jak w jakim celu. No to ja się zwijam, bo wiem, że w takim momencie jak na złość weźmie mi jakaś fajna ryba. A nie chciałbym, żeby ta miejscówka przestała być tajna, więc przestawiam się w inne miejsce. I za chwilę znowu ta łódka gdzieś tam niby boczkiem przepływa, ale już stoi 50 metrów ode mnie. Słuchajcie, już 3 miejsca tak dzisiaj spaliłem. Znaczy nie spaliłem, tylko właśnie nie mogłem sobie na nich spokojnie łowić, bo nie chciałem się zdemaskować, że tak powiem. Ja bym wolał chyba zainwestować w jakąś dobrą lornetkę i się mniej oficjalnie trochę przyglądać. Ja kurde. Ale pięknie strzelił. A już miałem się, dosłownie już miałem spływać stąd. Kurde no. I dozbrojka założona. Tamta łódka chyba przestała mnie śledzić, więc mam chwilę spokoju. No, mać. Co tu się dzieje? Znowu w tym samym miejscu. Puste branie. To nie wiem, czy było sandaczowe, no ciężko powiedzieć, ale też zdrowe takie stuknięcie.
I'm trying not to let go of my pride, but every time you
Nie wierzę w to. Trzecie branie z tego samego miejsca. Co tu się odpierdziela? Przecież to jest nienormalne. I to naprawdę mocne stuknięcie. To nie była jakaś obcierka czy coś, tylko... No co ja tu mogę im innego założyć? Kurde, no jest dozbrojka, jest hak. Wszystko ostre. Bardzo ostre. Jak ta ryba bierze, że ono się nie wetnie? Słuchajcie, jest <laughs> środek lata. Godzina chyba 11. A ja łowię w zimowej czapce i w kurtce. I nie jest mi wcale za gorąco.
Było branko, słuchajcie, w przedłużonym opadzie. Takie trochę szczupaczkowe branie. Ale nigdy nie wiadomo. Założę jakiś mniejszy kaliber teraz. Słuchajcie, pogoda się diametralnie zmieniła. Ale chyba nie na długo będzie to słońce, bo już następne chmury widać. No ciekawe, jak ryby na to zareagują. Miałem jeszcze jedno branie tutaj, dlatego zmieniłem teraz na mniejszą gumkę. Zobaczymy, może to okonie, ale raczej stawiałbym na małe sandaczyki. Akurat w momencie wyłączania kamery miałem kolejne branie. Jest. To będzie szczupak. Oczywiście, że szczupak. To akurat po braniu można rozpoznać bez problemu. Ale strzelił fajnie, naprawdę fajne branie. A już myślałem, że będzie sandaczyk, ale niestety. Niestety śliska morda. Jest mały szczupaczek. Było branie przy samej łódce. Kurde, czemu te ryby się nie wcinają? Znalazłem, słuchajcie, miejscówę. Miejscówę, w której było sporo sandaczy. Bardzo leniwych sandaczy. Płynąłem sobie w dryfie w wercie. Kilka nawet się podniosło tam do tej jaskółeczki, ale słabo coś reagowały. No i postanowiłem sobie stanąć. Skoro do takiej powolnej jaskółki nie chciały, no to teraz robię wręcz odwrotnie, czyli bardzo szybki, mocny opad. No i jak widać, od razu było branie. No ogólnie bardzo ciężko te sandacze zmotywować do brania. Znajduję ich całkiem sporo, ale jak już zdecyduję się uderzyć, to te brania właśnie są takie typowo chyba od niechcenia. Nie wiem, czy one zamkniętym pyskiem walą, czy w jakiś sposób, ale no dziś tych pustych brań miałem naprawdę sporo i do tego jeszcze, oprócz tych, które widzieliście, jeszcze dwa w wercie. <laughs> To było niezłe, słuchajcie.
Ryba mnie odprowadziła i jeszcze w toni uderzyła. No to jest tylko dowód na to, jak trudnymi rybami są sandacze, bo jestem w miejscu, gdzie stoi ich całkiem sporo. Przerzuciłem już wszystkie rodzaje przynęt, jakie miałem, no oprócz woblerów może, ale raczej na takiej głębokości to wobler nie byłby chyba dobrym rozwiązaniem. Mniejsze gumki, większe, różne kolory, różne gramatury, imitacje raków, jakieś mandule próbowałem. Teraz na jaskółkę łowię. Słuchajcie, no nie ma opcji, żeby którykolwiek uderzył. Po prostu odcięte totalnie. Pomysły mi się skończyły, więc płynę w inne miejsce. Może o innej godzinie będą tu brały, ale <laughs> kurde, no nawet się żaden nie zainteresuje. Ale w końcu branie po dłuższym czasie i to takie solidne, ale dziwne trochę. No w każdym razie w końcu kontakt z rybą, bo już dłuższy czas się nic nie działo. Przez kilka godzin była paskudna jesienna pogoda. Później był upał, a teraz tak się zrobiło, kurczę, dosłownie idealnie bym powiedział. Delikatny wiaterek, słoneczko. Taka pogoda jak dla mnie naprawdę sandaczowa. Kurwa. Słuchajcie, znowu się zaczyna chyba. Znowu puste branie. <laughs> Kurde, nie wiem, które to już dzisiaj. Ja zaraz tutaj coś opracuję. Zrobię coś takiego, czego nie robię nigdy, bo nie lubię tego robić, czyli ultra lekkie łowienie. Bardzo lekko dociążona przynęta, nie wiem jeszcze jaka, ale jakieś TMG może się tu spisać. Albo jakaś jaskółka nieduża. Oczywiście rzucę tam jeszcze raz, ale kurde, to jest to samo, co było wcześniej. No przecież mam dozbrojkę, bez dozbrojki jeszcze by mnie może to nie dziwiło, ale dozbrojka jest i masa brań niewciętych. Nie ma żadnego balona na plecionce, bo te ryby biorą przeważnie przy łódce, tak się ustawiam. Kołowrotek beton, kijek sztywny i elektryczne kopnięcia, wszystkie puste. Akurat dziś tak jest, to nie jest tak, że tak jest za każdym razem. Bo zaraz ktoś napisze, że wędka za miękka, albo że źle wcięte, albo że plecionka nie taka, jak powinna być. Wszystko tutaj działa tak, jak powinno, tylko po prostu dziś one tak dziwnie biorą, że nie da się ich wciąć. A żebym wciął wszystkie, które mi dzisiaj wzięły, to miał chyba w tym roku na pewno najlepszy dzień, ale nie wiem, czy nie przez kilka ostatnich sezonów. A o, jest! O panie.
Ale z Berta?
Nie, z rzutu. Będzie chyba duży szczupak, tak mi się wydaje.
Widzisz? Musimy częściej gadać.
Ty, no ale to jest coś... Znowu ta sama sytuacja, tylko gadałem przez telefon i... Szczupak, szczupak, ale ładny. No jeszcze nie wiem. O Miałem nadzieję, że sandaczyk. Jak to się mówi, opad podbicie i tak całe życie. Miał być fajnym sandaczem, a okazał się szczupaczkiem. Ale też całkiem fajny.
Utopią mnie zaraz te motorówki. Co gościu, płyniesz czy nie płyniesz? Tak właśnie wyglądał mój sandacz. I kolejny raz taka sytuacja. <laughs> Zawsze mam identycznie. Jak rozmawiam z kolegą przez telefon. Z jednym konkretnym kolegą. Zawsze jakaś fajna ryba wyjeżdża. To już się sprawdziło, słuchajcie, nie wiem, kilkanaście razy co najmniej. No i oby tak dalej.
I'm trying not to let go of my pride, but every time you come back, it's like falling down these lies again. This feeling that I have deep down inside, I just wanna be the one you need.
Chciało ci się popłynąć. Taka rybka wakacyjna,
Now I need you by my side.
kolacyjna.
I can't sleep at night. Let's get lost in time, leave it all behind. I can't get enough. Hope that I'm enough. Let me be the one
Jest. A kurde, odpiął się. <laughs> Słuchajcie, był sandaczyk w końcu. Nie wiem, czy uwierzycie, ale to był ostatni rzut. Naprawdę to był ostatni rzut. Już chciałem nagrywać zakończenie. Strzelił przy samej łódce. Pomyślałem sobie, że może ta dozbrojka tutaj jest problemem. No i uderzy, słuchajcie. Jeszcze zrobię w takim razie 3 rzuty, może 5 maksymalnie. Kurde, szkoda, no bym go zaprezentował na sam koniec, ale fajnie, fajnie, no. W każdym razie, jeżeli nic nie złowię już więcej w tych kilku ostatnich rzutach, to tym miłym akcentem kończę ten odcinek. Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Albo za chwilę, jeżeli uda mi się coś złowić.